Kochani, w środowym live'ie, godzina 20. Ja tym razem nie w moim studio w domu, nie w moim biurze, ale na wyjeździe. Ale pamiętam o Was, to jest ostatni live w tym roku i co środę spotykamy się między innymi po to, żeby budować swoje serca, żeby skupić się na Bogu, żeby mieć też społeczność ze sobą nawzajem. Tak więc cieszę się, że wyskrobaliście troszeczkę czasu, żeby być ze mną. Dzisiaj nie będzie długo, będzie krótko, ale za to treściwie, mięsiście, tak żebyśmy mogli sobie zadać najważniejsze pytania. Ci z Was, którzy się zapisali do mojego newslettera, dzisiaj dostaliście rano świeżutki mail, w którym bardzo szczerze wylewam swoje serce i odpowiadam na 10 pytań, które zadaję sobie co roku, które mają być takim podsumowaniem, zastanowieniem się, refleksją nad swoim życiem, po to też, żeby dobre wnioski na przyszłość wysnuć i żeby następny rok był lepszy. Tak, żeby te wnioski doprowadziły do pewnych decyzji, żeby kolejny rok był po prostu mądrzejszy, lepiej zaplanowany. Witam Was, kochani. Cieszę się, że jesteście, że dajecie znać tutaj w komentarzach. Dziękuję bardzo za komplementy. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze słychać, dobrze widać. Razem z moją rodzinką, z Maćkiem i z moją córeczką, które są zresztą tutaj w tym pokoju, <laughs> przyjechaliśmy do Lublina na Noc Chwały, tak się nazywa taka coroczna impreza. 3 dni, w którym ludzie z różnych kościołów, protestanci, katolicy są razem po to, żeby wielbić Boga, żeby skupiać się na Jezusie Chrystusie i żeby nawiązywać relacje głębsze. Cudowny czas tutaj mamy, poznajemy świetnych ludzi, słuchamy świetnych nauczań, uwielbienie było po prostu przepiękne, parę razy zresztą w ciągu dnia wielbimy Boga, dajemy wszystko z siebie, także jeszcze jestem spocona i rozgrzana tym, co się działo w głównej sali. I to jest dobry czas, wiecie, to jest dobry czas, spędzać go razem z wierzącymi, poznając cały czas nowych ludzi. I powiem Wam, że nie mogłam sobie wymarzyć lepiej końcówki roku, właśnie <laughs> skupiając się na naszym Bogu, przyjmując też proroctwo do swojego życia, ponieważ tutaj dużo proroczych słów pada, dużo deklaracji, dużo takiego Bożego Słowa jest głoszonego nad naszym życiem, tak żeby ten kolejny rok był po prostu jeszcze bardziej skupiony na nim i żebyśmy mogli doświadczyć przełomów. Witam, witam tych wszystkich, którzy teraz <laughs> dochodzą. Fajnie, że jesteście. Dajcie znać w komentarzu, żebym tutaj nie mówiła do pustego ekranu, a najlepiej prześlijcie od razu swoje zdjęcie. To by było najlepsze, gdybyście mogli <laughs> przesłać swoje zdjęcia i bym was tutaj widziała na ekranie.
Słuchajcie, tydzień temu żeśmy mówili, odpowiadałam na pewne właśnie pytania, które zazwyczaj sobie stawiam. Myśląc o nowym roku, myślę, że najważniejsze dwa pytania, które możemy sobie postawić, to po pierwsze, kim jestem, w ogóle kim jestem, jaka jest moja tożsamość w tym momencie, kim się czuję, że jestem, tak? Kim wiem, że jestem, co Bóg mówi o mnie. Cała moja seria, która teraz przez półtora miesiąca szła na YouTubie, która się nazywała Jesteś ważna, jesteś ważny, koncentrowała się właśnie na tożsamości. I trzeba sobie zdać sprawę, jakby w którym punkcie jestem, po to, żeby zadać sobie drugie pytanie, które brzmi, kim chcę być, tak? Albo kim Bóg chce, żebym była, albo kim Bóg zaplanował, żebym była. Jeszcze może nie jestem w tym punkcie, ale chciałabym być, ponieważ Bóg wkłada w nasze serca marzenia, wkłada pewne plany, wyobrażenia tego, kim możemy być. I może, nie wiem, słuchaliśmy kogoś, oglądaliśmy kogoś, poznaliśmy kogoś, kto imponuje nam pod pewnym względem i powiedzieliśmy sobie, o, chciałabym być taką osobą, chciałabym mieć taką rodzinę jak ta osoba, albo chciałabym w swojej służbie zajść tak daleko, albo chciałabym tak zmieniać świat jak ta osoba. I to jest ciekawe, bo takich osób jest bardzo dużo, ale nie wszystkie tak mocno rezonują w naszym sercu. Tak więc ja mam na przykład w swoim życiu takie osoby, które podziwiam, ale nie mogłabym powiedzieć, że chciałabym być taka jak one, albo chciałabym być w tym miejscu jak one, bo widzę, że ich powołanie jest odrębne, jest wyjątkowe, ale nie jest nawet blisko mojego. I to jest okej, bo to jest wspaniałe, że mamy różne powołania, ale czasami spotykam osobę, która po prostu tak mnie porusza, tak porusza mnie jej życie, bo jak gdyby widzę w niej, że ona żyje takim życiem, podobnym <laughs> życiem, jakie Bóg zaplanował dla mnie. Bo oczywiście dla każdego z nas Bóg ma coś innego i to nie chodzi o to, żeby sobie zazdrościć albo żeby pożądać czyjegoś życia, ale chodzi mi raczej o to, że Andrzej Burzyński to nazywa rezonans pasyjny. To znaczy, jeżeli widzisz czyjąś pasję i Bóg stworzył ciebie podobnie, z podobną pasją, to następuje rezonans, tak? Jak się sprzężają czasami pewne urządzenia albo instrumenty muzyczne, że w twoim sercu zaczyna coś brzmieć, bo to jest tak podobne do twojego powołania, do tego, kim ty masz się stać, że ty rezonujesz, tak? Ty reagujesz na to, czujesz, że zapala się coś w tobie, że to nie jest że to nie jest po prostu o, coś fajnego ktoś robi, tylko czujesz, że Duch Święty przez tą osobę, czy przez życie tej osoby mówi do ciebie tak, jak chce ciebie postawić w podobnym miejscu. Nie identycznym, podobnym. Być może ta osoba mogła być twoim mentorem, mogła być twoim nauczycielem, kimś, kto będzie cię inspirował, kimś, kto będzie blisko ciebie. Być może będzie jakimś twoim partnerem w pewnych projektach, tak, że będziecie mogli razem coś robić, a być może po prostu się pojawi, żeby ciebie zainspirować, żebyś po prostu usłyszał głos Ducha Świętego, który mówi: chcę cię poprowadzić taką ścieżką, chcę też, żebyś tak się rozwinął jak ta osoba. I napiszcie w komentarzu, czy kiedyś w życiu spotkaliście taką osobę. To nie musi być fizyczne spotkanie. Wiele osób, które właśnie wywołały taki rezonans w moim sercu, nigdy ich nie spotkałam <laughs> fizycznie, tak? Tylko gdzieś czytałam ich książki, spotkałam się z nimi, że tak powiem, duchowo. Duch Święty mi je pokazał, wskazał, czy słuchałam ich kazań, czy czytałam książki, czy po prostu usłyszałam o tej osobie z opowiadań i czułam, że wow, to jest pokrewna dusza. Jakiś czas temu wam mówiłam tydzień temu chyba wam mówiłam o Melisie i Jonathanie Hesslerach, którzy mieszkają w Stanach i są muzykami, uwielbiają Boga. Ja nie jestem muzykiem. Ja nie gram, znaczy gram trochę na gitarze, <laughs> ale to w ogóle trudno nazwać jakimś muzykowaniem poważnym. Oni są profesjonalistami, oni są artystami, tworzą utwory prosto z nieba, ale oprócz tego są wspaniałym małżeństwem i to widać ich partnerstwo w małżeństwie, widać też ich serce do prowadzenia uczniów, do tworzenia szkół, tak? Mają taką szkołę uczniowską w swojej posiadłości, tam gdzie mieszkają. I ja ich nigdy nie spotkałam fizycznie, ale oni mnie tak inspirują. <laughs> Ich powołanie nie jest identyczne jak moje i wiem o tym, ale to nie szkodzi, bo po prostu wiem, że gdybym ich spotkała fizycznie, to byśmy mieli dużo do porozmawiania i prawdopodobnie robilibyśmy razem różne projekty. Tak więc napiszcie, kochani, czy macie taką przynajmniej jedną osobę, która was inspiruje, która jak śledzicie jej właśnie jej działalność, albo czytaliście jakieś słowa, słyszeliście może jakieś ich nauczanie, albo niekoniecznie nauczanie, może po prostu jak za każdym razem jak piszą na Facebooku, to coś rezonuje w waszym sercu, że wow, tak, to jest to, to mnie kręci, jakby to jest taka ścieżka, która mi się podoba, że ja też bym tak chciał.
Nie ignorujmy takich sygnałów, bo Duch Święty mówi do nas również przez ludzi. Mówi nie tylko przez słowa ludzi, ale mówi przez ich życie. I kiedy widzimy ich w akcji, w pewnych czynach, to Duch Święty chce też wskazywać miejsce dla nas, gdzie my mamy się rozwinąć, w którym kierunku się możemy rozwinąć. Jeżeli mamy takich ludzi, to wtedy możemy jakby czerpać od nich, tak? Możemy na nich patrzeć, możemy... Teraz są takie możliwości w internecie, że możemy nawet obserwować ich życie. Mają konta na Instagramie, mają konta na Facebooku, kanały na YouTubie, <laughs> możemy nawet zobaczyć, jak mieszkają, możemy zobaczyć, z kim się spotykają, jakie książki czytają. Korzystajmy z tego, bo Bóg chce, żebyśmy w przyszłym roku zaszli dalej, żebyśmy rozwinęli się, tak? Żebyśmy nie stali w miejscu, żebyśmy nie przyjęli takiego myślenia, taki jestem, Bóg mnie tak stworzył, nie da się nic więcej i tak już będzie. Nie, w Bożym Królestwie nie ma czegoś takiego, że w ten rok jest taki sam jak następny, tak? Że następny rok jest taki sam jak poprzedni, bo Bóg chce nas prowadzić z chwały w chwałę. Chce, żebyśmy upodabniali się. To jest proces. Upodabnianie się to znaczy, że jestem mało podobny, potem jestem bardziej podobny, potem jestem bardzo podobny, a potem jestem prawie identyczny, tak? I kiedy szukamy Boga, kiedy szukamy Bożej woli, kiedy interesuje nas to, dokąd Bóg chce nas poprowadzić, to jednego możemy być pewni, że On nas prowadzi do większego podobieństwa do Syna Bożego. I jeżeli spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy przypominają nam Syna Bożego, niekoniecznie całościowo, ale w jakiejś dziedzinie życia, bo na przykład patrzymy na rodzinę, w jaki sposób odzywają się do swojej męża, żony, dzieci, jak ta rodzina wzrasta, jak lubią siebie, kochają siebie, szanują, to patrzmy na tą rodzinę, tak? Patrzmy na tego człowieka, inspirujmy się od niego właśnie w tej dziedzinie. Jeżeli ktoś nas inspiruje, nie wiem, jak przemawia i może my nigdy żeśmy nie przemawiali, i może nigdy nie będziemy przemawiali, ale być może możemy się nauczyć jakiegoś składnego mówienia od tej osobie, tak? Od tej osoby. I to składne mówienie będzie nam potrzebne w bardzo wielu miejscach. W kościele, ale również na ulicy, rozmawiając z przyjaciółmi, możemy lepiej wyrażać myśli, dokładniej wyrażać to, co Bóg myśli, to, co Bóg chce zrobić w życiu danej osoby. Nawet w modlitwie możemy uczyć się od innych modlitwy. Kiedy patrzymy, jak słuchamy modlitw innych ludzi, to wszystko może nas inspirować. I cieszę się, że tutaj niektórzy z Was piszą. Oj, dziękuję bardzo, że nawet ja niektórych osoby inspiruję. <laughs> Cieszę się, że niektórzy z Was właśnie piszą tutaj, kto dla Was jest kimś takim. Świetnie, że piszecie też o osobach, które nie są chrześcijanami.
Bo to nie jest tak, że tylko chrześcijanie mogą nas inspirować. <laughs> Możemy w pewnych dziedzinach wzrastać po prostu patrząc na profesjonalistów, tak? Bo każdy dar pochodzi od Boga i nawet jeżeli ktoś nie jest otwarcie, nie przyznaje się do bycia chrześcijaninem, to dar, który ma i który rozwinął, ma go od Boga, chociaż on jest tego nieświadomy, ale ma go od Boga i możemy uczyć się od niego, tak? Z tej dziedziny. O, Julia pisze, że zaczęłam je słuchać kiedyś i że jej zaimponowałam, w którym kierunku by chciała iść i że w jakimś stopniu to jej się uda. Amen, Julia, błogosławię Ciebie, żeby Tobie się udało. Jeżeli jesteś wytrwała, jeżeli patrzysz, podążasz, nie przejmujesz się porażkami, tylko <clears throat> patrzysz na to, co Bóg chce zrobić, to tak się stanie. Przez wiarę osiągamy Boże obietnice. Wow, Marlena, dziękuję Ci, <laughs> że w takim gronie mnie postawiłaś. Ale wiem, że to każdy z nas w jakiejś tam nawet drobnej dziedzinie możemy my być inspiracją dla innych, chociaż nam się wydaje, a nie jestem żadnym wielkim nazwiskiem. Ty nie musisz być wielkim nazwiskiem, żeby stać się dla kogoś inspiracją. Jeżeli jesteś w czymś wierny, wierna, jeżeli robisz swoją robotę dobrze, to jesteś inspiracją. Ostatnio żeśmy z moim mężem Maćkiem oglądali jakąś transmisję, to był, nie wiem, jakiś koncert to był, piosenka żołnierska <laughs> chyba, co to było, Maciek? W każdym razie żeśmy widzieli, jak dziewczyna, która była tłumaczką migową, wkładała tak całe swoje serce w to tłumaczenie tych różnych piosenkowych zwrotów, że byliśmy w szoku, jak z pasją można to robić, z uśmiechem, z humorem, chociaż ona nic nie mówiła, ale było widać, że to jest ciekawa osoba, która ma osobowość, która ma poczucie humoru, która wkłada siebie całą w to, co robi. I powiem Wam, że byłam zainspirowana. Nigdy nie będę tłumaczem języka migowego, <laughs> ale ona mnie zainspirowała, bo pokazała, że robiąc cokolwiek, możemy robić to z całego serca i właśnie być inspiracją dla kogoś innego. Tak więc to, jak składasz pościel, to, jak pakujesz bagażnik. Mój znajomy, mój duchowy ojciec Mateusz, który mnie do Boga przyprowadził, w taki sposób pakował zawsze bagażnik, kiedy jechał gdzieś na wakacje, <clears throat> że nawet kiedyś powiedziałam, że można się nawrócić patrząc na to, jak on pakuje bagażnik, bo robił to tak dokładnie, tak skrupulatnie i tak zmyślnie, można powiedzieć, z Bożą mądrością, że było <laughs> widać, że jest w tym Boża ręka. Tak więc to jest takie wyzwanie, które dzisiaj chciałam Wam rzucić.
Na nowy rok, żebyście pomyśleli, kto wam imponuje, kto was inspiruje, kim chcielibyście być, chociaż troszeczkę przypominając. Tak jak mówię, to nie musi być konkretna umiejętność, ale to może być sposób wykonywania swojej pracy, sposób życia. Sposób życia. Chodzi o pewne takie cechy, które są uniwersalne, jak pracowitość, jak wytrwałość, jak pasja, jak sposób traktowania ludzi, poważne traktowanie swojego rozwoju, zarządzanie czasem, porządek, umiejętność porządkowania pewnych spraw, umiejętność wyszukiwania informacji, umiejętność sortowania tych informacji, wyciągania wniosków. To są takie rzeczy uniwersalne, które możemy znaleźć u różnych ludzi, którzy niekoniecznie będą robili to samo, co my, albo my nie będziemy robili tego, co oni, ale możemy się od nich uczyć. Rozejrzyjmy się dookoła, bo jest na nas odpowiedzialność pewna, słuchajcie, złożona jako chrześcijanach, żebyśmy się uczyli, żebyśmy wzrastali. I ten wzrost powoduje Bóg, ale my musimy też się do tego przyłożyć. To nie jest tak, że będziemy leżeć brzuchem do góry i będziemy rosnąć wtedy. Tylko rośniemy, kiedy wychodzimy poza strefę komfortu, próbujemy nowych rzeczy, rozglądamy się dookoła, staramy się być mądrzy, staramy się wyciągać wnioski, wykorzystywać chwilę stosowną, tak? A Bogusia pisze, moja przyjaciółka jest dla mnie przykładem w rozwijaniu swoich pasji, wytrwałości. No i super, przyjaciółka jest dla ciebie inspiracją i o to chodzi. A teraz nie mamy czasu takiego warsztatowego może, ale zostawię was taką myślą, żebyście w modlitwie przez chwilę zapytali Ducha Świętego, gdzie chce was poprowadzić w przyszłym roku, w czym możecie urosnąć, w czym Bóg chciałby, żebyście urośli i kto może wam w tym pomóc. Tak? Patrzenie na kogo może was zainspirować, może was czegoś nauczyć. Dobrze jest wybrać 2, 3 takie osoby i poświęcić czas, żeby z nimi spędzić. I teraz nie musi to być fizycznie, często nie mamy możliwości, żeby fizycznie z kimś spędzać czas, ale możecie spędzać czas z ludźmi poprzez książki, poprzez słuchanie nagrań, konferencji, obserwowanie konta na Instagramie. W ten sposób spędzamy czas z ludźmi i dobrze jest nie mieć zbyt dużo takich osób, bo to też jest wtedy rozproszenie, nie wiadomo w ogóle, w którym kierunku chcemy iść. Ale mieć 2, 3 osoby, które w szczególny sposób Bóg nam teraz wskazuje Dobrze sobie uświadomić, w czym chcielibyśmy naśladować takie osoby, czego chcielibyśmy się od nich nauczyć, i następny rok spędźmy z tymi osobami. Na pewno będzie więcej wtedy pożytku z tego, niż jakbyśmy mieli 100 takich osób i tylko oglądali je przez 5 minut w tygodniu albo, nie wiem, przeglądali ich konto na Instagramie raz w miesiącu. Wtedy nie będzie tego wpływu, a tu chodzi o ten wpływ, o stały wpływ. Na tym polega uczniostwo. O pozwolenie, żeby te osoby miały wpływ na nasze życie. I oczywiście tu chodzi o to, żeby ten wpływ był Boży, żeby to, co robią te osoby, jak one żyją, żeby to było Boże, tak? Żeby to nie było czymś, co nas rozproszy albo oderwie od Chrystusa, tylko co nas przybliży do Niego. Żeby ten przykład tych ludzi nas przyciągał do tego powołania, które Bóg dla nas wyznaczył. Aha, ktoś tu pisze, że ostatnio ta pani też tłumaczyła kolendy rewelacyjnie, więcej serca wkładała niż wykonawcy na scenie. <laughs> To jest fajne. To jest fajne, kiedy tłumacz jest tak gorliwy. No proszę bardzo. Bogusia pisze, że czuje, że Bóg chce, by zadbała bardziej o zdrowie. Aha, i szukała inspiracji w Biblii. Świetnie. Jak i w świecie sportu. No proszę bardzo. Bo to są, prawdę mówiąc, bardzo Boże dziedziny. Sport, jak najbardziej tutaj są potrzebne pewne cechy, które nawet w Biblii są wymienione, że sportowcy przejawiają ten rodzaj gorliwości i dyscypliny, który nam jest jako chrześcijanom potrzebny. A kto mnie inspiruje? O, to bym musiała przygotować dla Was pewnie jakąś listę. To, co na gorąco mi przychodzi, tak jak mówiłam Helserowie, Bill Johnson od bardzo wielu lat, to jest jego powołanie, właśnie bardzo mocno rezonuje z moim. I byłam na konferencjach bardzo wielu takich ludzi, których podziwiam, jak Heidi Baker, Randy Clark, David, jak on się nazywa? Jaśmina. Nie, David Pierce też, David Pierce również, ale Hogan, o, David Hogan, jak misjonarz, bo ja w ogóle misjonarze to jest ludek, że tak powiem, mojego pokroju. Uwielbiam misjonarzy, to jest dla mnie najwyższy poziom chrześcijaństwa. Może też dlatego, że ja jestem z powołania pionierem i misjonarze to są pionierzy, więc jakby zawsze misjonarze rezonują, że tak w moim sercu. Ale na przykład Bill Johnson jest taką osobą, która bardzo, bardzo, bardzo rezonuje, tak? Gdzie gdzie mam podobne poczucie humoru, gdzie również jestem introwertykiem, również mam spokojny sposób mówienia czy głoszenia, również mam jakiś taki nauczycielski, spokojny sposób tłumaczenia, łączenia pewnych tekstów biblijnych. I za każdym razem jak go słucham, to wow, to jestem po prostu cała rozpalona wewnętrznie, zainspirowana, tak wiele punktów jest po prostu stycznych. Tak więc no, są takie osoby, jest tych osób więcej oczywiście, bo ja teraz wymieniłam te osoby, które duchowo mi najbardziej imponują. Randy Clark również, ale są różne dziedziny życia, w których uczę się od innych osób, również niewierzących, tak? Również którzy są po prostu profesjonalistami w tym, co robią. Więc myślę, że może kiedyś się przygotuję bardziej do takiego live'a i wam opowiem więcej. Tak, Studnia Mądrości. Graham Cooke również, tak? Jego poziom wrażliwości, Graham Cooke, jego mądrość, wnikliwość, którą jakby Boże Słowo czuje. Tak samo Dan Mohler, następna osoba, po prostu uwielbiam. Ma trochę wkurzający sposób mówienia. Na początku trudno mi się go jakby skupiałam się na nim. Tak czasami jest, że jakaś taka ludzka cecha nas tak wybija, nie? Bo ktoś ma wysoki ton głosu albo jakiś, albo nie wiem, jakoś się zachowuje. I on mnie na początku denerwował, tak? Myślałam, że on jest jakiś emocjonalnie niezrównoważony. Po prostu takich dziwnych, dziwnie się zachowuje, dziwne miny robi Dan Mohler. Ale to, co on mówi, jest tak głębokie, jest po prostu, on zna Boga, on zna Boga, on zna Boże serce i jak go słucham, to czuję, że moje serce pała, tak? Ono po prostu się rozgrzewa do czerwoności, po prostu więcej rozumiem Boga, mam więcej głodu duchowego. Dan Mohler jest ojcem duchowym, przyprowadził zresztą do Chrystusa i prowadził długo Todda White'a, może który jest bardziej znany. Todd White już aż tak na przykład do mnie nie trafia, nie? Ale też lubię go słuchać, też lubię patrzeć na tego człowieka, to jak działa. Tak więc, kochani, dobra. <laughs> Obiecałam, że będzie krótko, więc będzie krótko. Chciałabym modlić się na sam koniec o Boże prowadzenie dla Was wszystkich w tym nowym roku. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za naszą społeczność, którą tutaj mamy na YouTube, na Facebooku. Dziękuję Ci, że możemy być razem, że możemy się inspirować nawzajem.
Że Ty stawiasz, Boże, takie osoby na naszej drodze, które są wartościowe i to nie muszą być bardzo znane osoby, ale że możemy po prostu czerpać, patrząc na siebie, patrząc na swoje życie, możemy czerpać, uczyć się, nie przejmować się tak bardzo tymi wadami, tymi rzeczami, które może nie są jeszcze doskonałe, ale doceniając to, co jest wartościowe w innych ludziach. I wiem, że Ty stawiasz ludzi na naszej drodze, żebyśmy właśnie ich doceniali, uczyli się, żebyśmy dostrzegali Ciebie, Boże, w nich, żebyśmy Ciebie nie ignorowali, żebyśmy Ciebie nie pomijali w ludziach, bo Ty objawiasz siebie, Ty objawiasz siebie w swoim słowie, Ty doskonale objawiłeś siebie w Synu Bożym, w Jezusie Chrystusie, kiedy czytamy Ewangelię, ale Ty również objawiasz siebie w ludziach, którzy teraz żyją, którzy teraz nas otaczają. I dziękuję Ci, Boże, że otwierasz nasze oczy, byśmy mogli Ciebie widzieć i doceniać, żebyśmy uznawali proroków za proroków i dostawali nagrodę proroków. Żebyśmy nie pomijali ich namaszczenia, ich obdarowania, ich wybrania, uważając, że to są jedynie sprawiedliwi, że to są jedynie wierzący, że to są zwykli ludzie, tylko żebyśmy umieli patrzeć na nich Twoimi oczami i żebyśmy również nagrodę, która się z tym łączy, dostawali poprzez wzrost, poprzez rozwój duchowy. Modlę się o to dla każdego z nas w tym nowym roku 2022, byśmy mogli <laughs> urosnąć, przerosnąć siebie, zrzucić te stare ubranka, zrzucić te stare nasze skóry, że tak powiem, duchowe i przywdziać się w nowe ubrania, w nowe skóry, które Ty dla nas przeznaczyłeś, byśmy mogli stać się więksi, potężniejsi. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani, do zobaczenia za tydzień. Błogosławi Was w tym nowym roku. Zacznijcie dobrze ten rok, zacznijcie tak z kopyta, zacznijcie z Bożym Słowem 1 stycznia. 1 <laughs> stycznia mam dla Was niespodziankę w ogóle. Będzie coś na moim kanale na YouTubie. Będzie. <laughs> Będzie niespodzianka, więc zajrzyjcie tutaj w sobotę rano i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Całusy, pa, pa.